Martin Jarmuza, belle soirée. Et je pense qu'on peut d'ores et déjà les applaudir et les encourager pour cette très très belle soirée.
Na ten moment, który przed chwilą zobaczyliście, czekałem już jakiś czas, a te vlogi w ostatnich dniach tylko do tego zmierzały, żeby właśnie to się wydarzyło. Początek sezonu rajdowych Mistrzostw Świata, start do rajdu Monte Carlo. W Monako pogoda prawie jak w lecie, 17 stopni, słonko, bardzo ładnie. No niestety jest to bardzo duża odległość i tak naprawdę trochę logistycznie ten rajd się rozjeżdża przez to, że naprawdę bardzo duże odległości dzielą park serwisowy w Gap od ceremonii startu i ceremonii mety w Monte Carlo. Niedziela oczywiście troszeczkę to zbliży, ponieważ w niedzielę odcinki specjalne są już dużo bliżej Monako, dużo bliżej wybrzeża Morza Śródziemnego. W tej chwili natomiast jesteśmy już z powrotem w naszej kwaterze. Po drodze zaliczyliśmy jeszcze drugi dzisiejszy odcinek specjalny. Przyjrzyjmy się zatem wynikom dzisiejszego dnia. Pierwszy odcinek wygrywa Sebastian Ogier 1,8 sekundy przed Otem Tanakiem. Następnie trzeci jest Elfyn Evans, znowu mała niespodzianka Toyoty, całkiem nieźle. Elfyn 1,9 sekundy, zatem 1/10 sekundy tylko za Otem. Czwarty Thierry Neuville 6,4 sekundy straty. Piąty Kalle Rovanperä 10,2 i szósty Sebastian Loeb 10,9. To był odcinek asfaltowy, w miarę suchy, wszyscy dość szybko i sprawnie go pokonali. Odcinek drugi, ten, na który udało nam się dotrzeć ze startu w Monte Carlo. Odcinek bardzo zróżnicowany, dużo czarnego lodu, dużo śniegu. Część zawodników jechała na oponach kolcowanych, część na oponach na mokrą nawierzchnię. Różnie na tym zawodnicy wyszli, niewątpliwie zwycięzcą dzisiejszego dnia, jak chodzi o rozgrywki taktyczne, o ten hazard oponiarski, który jest taką solą rajdu Monte Carlo, był Thierry Neuville, któremu udało się drugi odcinek specjalny wygrać z Sebastianem Ogierem aż o 25,5 sekundy. Trzeci był Ott Tanak, kolejne 4,7 sekundy dalej, potem Elfyn Evans, Sebastian Loeb, Esapekka Lappi i Kalle Rovanperä. A zatem klasyfikacja generalna po pierwszym dniu zmagań, po właściwie pierwszej nocy zmagań. Thierry Neuville prowadzi nad Sebastianem Ogierem 19,1 sekundy. Trzeci jest Ott Tanak 25,1, Elfyn Evans 25,4 i Sebastian Loeb już prawie minuta straty. W tym wszystkim brakuje nam zawodników Forda. No jest niby Esapekka Lappi szósty czas na odcinku numer 2, ale już też również bardzo duża strata, ponad 50-sekundowa. Z czego to się bierze? Otóż Fordy mają problem z chłodzeniem. Na tych odcinkach specjalnych jest bardzo dużo liści. Liści, które nie zostały Przykryte śniegiem w tym roku. Te liście są suche, ponieważ generalnie jest sucho i przyczepiają się one, wzbijane przez powietrze, przyczepiają się one do osłon chłodnic. W M-Sporcie już pracują nad tym, jak zmodyfikować zderzak, żeby jutro te problemy się nie powtórzyły. Niestety dzisiaj Teemu Suninen nie ukończył odcinka numer 2, zatrzymał się na odcinku i jutro będzie startował z karą z Rally 2. O, jest godzina 1 w nocy, ja to idę zmontować, żebyście jeszcze mogli to rano zobaczyć. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Do zobaczenia po jutrzejszym dniu.